Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z mega liniami i jest odcinek ten, tak powinnam powiedzieć, powstał dzięki wpłacie od mojej widzki Gosi G. Bardzo dziękuję za wpłatę na wsparcie kanału i jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło. <laughs> Gosia chciała krzyżóweczkę, aczkolwiek jako że ja jestem na etapie szukania numerków, naddrapywania krzyżówek dla Was, Waszych krzyżówek do konkursu, na który serdecznie Was zapraszam, bo do końca tego miesiąca można się zgłaszać. No to wiecie, no nie chciałam krzyżówek drapać, bo no i tak wszędzie widzę literki, no nie? Także myślę, że mnie rozumiecie. Mam tutaj pierwszą z paczki z numerem 1. Zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Ja już, wiecie, zaczynam drapać i tak sobie możemy chwilę pogadać. Powiem Wam, że bardzo dobrze idzie mi szukanie numerków. Powiem Wam, że naprawdę jestem w szoku, bo myślałam, że to będzie troszeczkę trudniejsze. Jak zapalę, to czy będzie lepiej widać? No nie wiem, nie wiem. Jak ustawię tak? No nie wiem, nie wiem. Czekajcie. O, tak powinno być troszeczkę lepiej. No i myślałam, że będzie to troszeczkę trudniejsze, ale nie jest. Nie jest tak źle. <laughs> Właśnie dużo jest takich zgłoszeń, że na przykład ma być krzyżówka XL i XL, no i wybierz sobie numerki. No to już w ogóle jest sztos. A jak ktoś sobie wybrał jakieś tam konkretne numerki, to też bez problemu je zdobywa, więc jeżeli chcecie jeszcze się załapać, wziąć udział w konkursie, serdecznie zapraszam. Macie tam wszystko w opisie. Link do Tipply, można te zdrapeczki do mnie wysłać. Jak tam sami kupicie i wyślecie. Nie ma to żadnego znaczenia, czy to przez wpłatę, czy przez wysyłkę. No i powiem Wam, no fajnie, fajnie. <laughs> Fajnie, bardzo się cieszę, że są chętni. Mam nadzieję, że będziecie się ze mną dobrze bawić. Nie ukrywam, że no tego drapania jest bardzo, bardzo dużo. Ja też nie zawsze mam jak nagrywać, a chciałabym, żeby odcinki wpadały no prawie codziennie, bo mogę Wam zdradzić, że będzie taki odcinek, gdzie wpadnie cała paczka zdrapek, w sensie no 10 sztuk zdrapek i w jednym odcinku, tak, żebym po prostu jednego dnia nic nie będzie wlatywało i potem wleci cała paczka ze zdrapkami, będę mówiła, czyje to są zdrapeczki i potem znowu nic nie będzie. W sensie no jeden taki dzień. <laughs> Także serdecznie Was zapraszam, bierzcie udział śmiało, śmiało. Do wygrania jest cała paczka zdrapek za 2,5 stówy, a drugą nagrodą są zdrapki za stówkę.
A zobaczymy jeszcze, ile będzie zgłoszeń, ile będzie z tych wszystkich zdrapeczek pod koniec miesiąca, bo jeżeli będzie dużo zgłoszeń, dużo zdrapek, no to jeszcze coś tam pomyślę może o trzeciej nagrodzie, no bo dlaczego by nie. Słuchajcie, no ja lubię dawać Wam <laughs> więcej nagród. Lubię, lubię, lubię. Także zgłaszajcie się, kochani. I będziemy się bawić. No. Wiecie, ja też nie za bardzo umiem tłumaczyć, o co mi chodzi, ale myślę, że w opisie jest wszystko tak pięknie opisane, że będziecie wiedzieć. W razie jakbyście nie wiedzieli, co z czym, to wystarczy napisać nawet w komentarzu, że czegoś nie rozumiecie, to Wam wytłumaczę. Po prostu mamy listka i tutaj mamy listka. No, a Gosia to jest moja stała widzka od bardzo, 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 bardzo dawna. Nie wiem, czy od zawsze, ale od bardzo dawna na pewno, bo powiem Wam, że no nie wiem, jakoś tak ciężko by mi było stwierdzić, kto jest moim widzem od zawsze. <laughs> Bo przez tyle lat to już człowiek zapomniał, znaczy przez tyle lat, 2 lata, ale już człowiek zapomniał, kto tam był od samego początku. Musiałabym się cofnąć, a bardzo nie chcę się cofać do tych pierwszych odcinków, które tutaj wrzucałam, bo... O, dzwon pominęłam, bo nie jestem z nich zadowolona. Jak praktycznie z każdego. Tak mam wrażenie, że strasznie mało mówię. O koronę pominęłam. Staram się dziamdziać, naprawdę się staram, ale nie mam kurczę o czym. Teraz tym bardziej będę trzymała różne jakieś tam nawet książkowe historie na odcinki krzyżówkowe. Co byście się ze mną nie wynudzili, no bo krzyżóweczki drapią się dość długo, one i tak będą ponaddrapywane, ale wiecie, no wiecie, no. <laughs> Muszę coś, cokolwiek będę musiała gadać, żeby to nie było takie mega, mega nudne. Czy jeszcze mam jakąś sakwę? Tutaj mam sakwę. Czy wy wszystko widzicie? Mam nadzieję, że widzicie wszystko. O, dobra. No, będę miała problem troszeczkę z tym właśnie nagrywaniem, bo chyba nie dokończyłam, bo się zajęłam gadaniem o czymś innym. <clears throat> Dlatego będę zaczynała nagrywać wcześniej, a potem to już tak wiecie, jak coś wpadnie, no to Jezu, jak to się mówi, no na przykład świąteczne karteczki czy coś, jak przyjdą jakieś kartki, no to wiadomo, że to będę nagrywać już na bieżąco.
Nie widzę tutaj tego prezentu. No i w kwietniu już będę miała dużo więcej czasu, więc od połowy kwietnia to te odcinki też będą takie na bieżąco nagrywane, no nie? Tylko właśnie ja się martwię o ten początek, więc jakoś to ogarnę, żeby było dobrze. Chyba wszystkie zegarki. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? O, właśnie. Słuchajcie, moi drodzy. Zajęłam się teraz prowadzeniem konta na Instagramie mojej przyjaciółki, która zajmuje się make-upem. Ona naprawdę przepięknie maluje, aczkolwiek dziewczyna jest troszeczkę, wydaje mi się, wstydliwa. To jest dobrze powiedziane. I ma piękne zdjęcia i jakby wstydziła się ich wstawić. Nie wiem, mówiła, bo nie są za dobre, a to są naprawdę dobre zdjęcia. Przejęłam prowadzenie jej Instagrama, żeby się troszeczkę rozwinął. I ja Wam wstawię link do tego Instagrama. Jeżeli byście mieli chęć zajrzeć, zostawić po sobie właśnie obserwację, serduszko i jakiś komentarz pod tymi trzema najnowszymi filmikami, zdjęciami, przepraszam. Byłabym ogromnie wdzięczna. I tak stwierdziłam, że żeby Was zachęcić, a to zawsze działa najlepiej, mam tutaj zdrapeczkę, poczekajcie. Gdzie ją wsadziłam? Mam tutaj zdrapeczki, nawet zdrapeczki mam. Perły, rubiny i kopalnia rubinów. Kopalnia z numerkiem 20, perły, rubinki z numerem 16 i jedna z tych zdrapek po prostu trafi do jednej osoby, druga zdrapka trafi do drugiej osoby. Myślę, że wiecie, no nie ma sensu wysyłać zdrapek po 10 zł, więc ja je zdrapię u siebie na kanale, a wszystko tutaj będzie wygrane, pójdą do osoby, do której ta zdrapeczka będzie. Dlatego, żeby wygrać zdrapeczkę tą bądź tą, wystarczy wejść na Instagrama, którego teraz ja prowadzę, Miss Dragon Ace. Będziecie mieć link w opisie. Zostawić serduszko i komentarz pod trzema filmikami, nawet jak to będzie, nie wiem, serduszko w komentarzu też się liczy. I ja po prostu te osoby sobie spiszę O, mamy linię. Cudownie. Ja te osoby sobie spiszę, a żebym wiedziała, że wy jesteście ode mnie, to właśnie chyba bym was poprosiła o zostawienie w komentarzu serduszka w danym kolorze, więc może niebieskie, żeby było tak, żebym ja wiedziała, że wy jesteście ode mnie. Więc jak ktoś ma Instagrama i chciałby wygrać taką zdrapeczkę, no bo wiecie, to jest zdrapka tak losowo kupywana i tam może być naprawdę fajna wygrana, może być nic, tego my nie wiemy. No więc taki króciusieńki, szybciusieńki konkursik. Wpadajcie na Instagrama, którego prowadzę. <laughs> O, druga linia, wow, pięknie. To jednak będzie szczęśliwa kolekturka. <laughs> No to z tej samej kolekturki, co są linie, to też są perły i rubiny. Także no, walczcie, walczcie. <laughs> Serdecznie Was zachęcam. Zostawię Wam linka do tego Instagrama, kto ma Instagrama. Pamiętajcie, no, ja jeszcze Wam napiszę w opisie, że najprościej będzie na świecie, jak zostawicie niebieskie. Możecie tam dodać jakikolwiek komentarz chcecie, ale żeby w tym komentarzu było niebieskie serduszko, żebym ja wiedziała, że Wy jesteście ode mnie z YouTube'a. Muszę sama sobie jakoś dopomóc, bo wiecie, no teraz z promocją jest troszeczkę, troszeczkę ciężko. Naprawdę. Ale mam nadzieję, że uda mi się to rozwinąć tak, żeby ta dziewczyna w końcu wiedziała, że ona robi naprawdę kawał dobrej roboty. Mnie malowała nie raz, nie dwa i ona naprawdę świetnie maluje i czas, żeby wyszła z ukrycia. Nie po to kończy szkołę, nie po to płaci parę stów miesięcznie za szkołę, by się tego wszystkiego uczyć, żeby po prostu trzymać to dla siebie, bo to moim zdaniem nie ma sensu. Powiem Wam, że nawet aż mi przykro było, bo jak siedzieliśmy wczoraj, to o, kolejna linia, no piękna zdrapka, wow, wow, wow. <laughs> To przytuliła się do mnie i, Boże, nie chcę się wzruszyć, no nie? Przytuliła się do mnie i mówi, żebym wróciła do Żyrardowa, bo ona mnie potrzebuje i za mną tęskni. I ja w sumie to rozumiem, bo mamy bardzo, bardzo dobry kontakt ze sobą. I powiem Wam, że takie sytuacje mega mnie wzruszają. To jest coś mega miłego, że wiecie, już nie tylko stary. <laughs> Już nie tylko stary mówi, kiedy wrócisz, kiedy znowu wrócisz. A jeszcze ktoś inny, kto by przypuszczał, że pójdzie się do pracy i pozna się wspaniałą przyjaciółkę, tak. Ja wiem, że ja bardzo szybko nawiązuję znajomości z ludźmi, co mnie bardzo cieszy, to jest właśnie z charakteru. Trochę mnie gardło boli, więc trochę dziwnie mówię. Jestem podobna do charakteru mojego taty, <laughs> jeżeli chodzi o to, o nawiązywanie kontaktów.
Ale to jest bardzo, bardzo fajne i Karolcia z mojej nowej pracy też się z nią super zakolegowałam, więc chyba, nie wiem, mam jakiś wrodzony dar dogadywania się z ludźmi. Wiadomo, że nie z każdym. Jestem też człowiekiem upartym jak osioł, ale to jest mega fajne. Fajne uczucie. Co to za zdrapka? Wow! Pięknie! <laughs> Dobra, ostatnie symbole. Tutaj mamy serducho. Jest kolejna linia. No. Piękna zdrapeczka, kurde. W życiu bym się nie spodziewała. Dawno nie było u mnie na kanale <laughs> takiego plusa, więc ja jestem przeszczęśliwa. Gosiu, tobie naprawdę serdecznie, skarbie, dziękuję. Oczywiście dla Gosieńki zostawiamy ogromne serducha w komentarzu. Czego szukamy? Roweru. A roweru nie ma. Tutaj szukamy coś, czego ja nigdy nie znajdę. <laughs> Dobra, czyli to raz, dwa, trzy, cztery linie mam. Tak? No, tak by wychodziło. Bo kości były. Kości. Zegar był, dzwonek był, ok. Zegar, flaming był, kości były, ok. Kłódka też była i piórko było i łódź. O, łodzi nie było. Widzicie? Coś pokićkałam, a tu już się cieszyłam, czyli to odpada. To mamy dwie linie. A teraz tak, korona. Korona jest, arbuz. Arbuz jest. Kości są i serduszko jest. To mamy trzy linie. To tylko ta jedna linia. A nie, no jest łódź. To nic nie pokićkałam. No dobra, bo ja tak sprawdzam, sprawdzam i wiecie, mało widzę. No to super, super. Ja się bardzo cieszę. Zobaczmy sobie wygraną. O, chciałam przybliżyć, bo lepiej widać, ale wtedy nie będzie widać. W pierwszej linii mamy 20 zł. W drugiej mamy 20. W trzeciej mamy również 20 i w czwartej mamy 20. 2, 4, 6, 80 zł. Nie znam się na kontrolnych. Tutaj mamy GG w wygranej, ale 8 dyszek można wygrać, więc super. Mega się cieszę. 8 dych wpadło. Gosiu, bardzo Ci dziękuję za wpłatę na wsparcie kanału. Dzisiaj linie kupione za dwie dyszki dały 80 wygranych. A jeżeli ktoś z Was chciałby wygrać zdrapeczkę, którą zdrapię na swoim kanale, bo mówię, jedną zdrapkę to tak troszeczkę nie opłaca się wysyłać, to zapraszam Was do opisu, tam będziecie mieć napisane, co trzeba zrobić, żeby wygrać taką zdrapeczkę.
Tutaj Wam pokazuję, że potem nie było, że wymieniłam zdrapki. Macie numer paczki, numer zdrapki. Tu jest fajna paczka, bo to jest, zobaczcie, 3 siódemki. Także no. <laughs> Wpadajcie i serdecznie jeszcze raz zapraszam na konkurs krzyżówkowy. Do końca miesiąca można się zgłaszać do wygrania paczka zdrapek. Trzymajcie się cieplutko. Miłego dnia Wam wszystkim życzę. W sumie to już jest tak troszeczkę późno, więc może nie dnia, popołudnia i wieczoru. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Buziaki. Pa, pa, pa!